Hej wszystkim, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj jadę do Wrocławia. Jest godzina 5 rano. Już jest tak widno, był tak piękny wschód słońca. Jestem gotowa. Lecimy do Wrocławia. Już jesteśmy we Wrocławiu na rynku. Byłyśmy właśnie w fotobudce. Taki trip rodzinny. Fajny, bardzo fajny. Idziemy na rynek. Także teraz nasz plan jest taki, już pokazałam babci operę, Teatr Kapitol, Filharmonię. Teraz akurat też trafiliśmy na ten jarmark świętojański. Ale wszystko jest otwarte od 10, a jest dopiero 8 rano i idziemy na śniadanie do Charlotte. I na rynek. <laughs> Już się śmieją, że nagrywam. No, vlogi, vlogi. Zobaczcie, jak tutaj...
Pamiątkę.
Cicho, mam już fotopamiątkę. Zobaczcie, jak tu ładnie. To są takie słoneczniki. Tu są takie, wiecie, leżaczki, plaża. Pięknie tu jest, naprawdę. Bardzo ładnie. Taki fajny vibe wakacyjny. Klimacik jest ładny. Jakieś grzybki. <laughs> I ciepło jest, jest bardzo ciepło, a jest dopiero 10.
Obeszłam już kilka sklepów i <laughs> dalej nic nie znalazłam. Teraz znalazłam taką koszulkę. Fajna, ładnie wyglądała na manekinie, to ją wzięłam. Więc nie wiem, patrzę, przeglądam. Nie wiem, czy ja coś dzisiaj kupię w ogóle? Jednak sobie coś kupiłam. Mam bluzkę i koszulkę, znaczy koszulkę i koszulkę w sumie. Zastanawiam się jeszcze nad spodenkami, także zobaczę, idziemy coś zjeść. Nasz wyjazd dobiega końca, zaraz idziemy na pociąg. Dokupiłam sobie jeszcze te spodenki, także trzy rzeczy <laughs> kupione. Ale powiem Wam, że szału nie było. Liczyłam na to, że więcej rzeczy znajdę. Jezu, jak ja wyglądam. Wróciłam do domu z Wrocławia, było bardzo fajnie. Powiem Wam, że rynek rano o 8 jest genialny. Było tak pusto, zero ludzi, jakby super, naprawdę szło się super, nie było żadnych tłumów. No później wiadomo, no i później było tak strasznie gorąco, dzisiaj było tak strasznie gorąco, a teraz w tym powrotnym pociągu była jakaś zepsuta klimatyzacja i było tam dosłownie jak w saunie, było tak gorąco. No co, dałam radę. <laughs> Dałyśmy radę, było fajnie. No i co, to tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że taki vlog Wam się podobał. Bardzo krótki tutaj, ale ostatnio coś <laughs> robiłam dłuższe vlogi i teraz czas na troszeczkę krótsze, żeby Was tutaj nie zanudzić. I widzimy się w kolejny czwartek o 17:00.